Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Marvel Super Heroes ulicami Nowego Jorku. Okej ludziska, w tym odcinku, słuchajcie, bym chciał sobie wykonać misję, kolejną już dla Deadpoola misję. I ta misja będzie się znajdowała tutaj. Ustawimy sobie jako miejsce docelowe, ale gdzieś tutaj jakiś teleport może, o właśnie, o to chodziło. Także się tepniemy i dzięki temu mamy troszeczkę bliżej do zadania dla Deadpoola. W ogóle nie w tą stronę poleciałem, co trzeba. Już trudno, trzeba się troszeczkę obniżyć. I mniej więcej teraz już... O właśnie. O, jeszcze monetki, jak miło. W ogóle mam już 111 milionów. Boże, na co ja to przeznaczę? Słuchajcie, to ja naprawdę nie mam pojęcia. No dobra, my ciśniemy. Albo w sumie... Zaraz, ile to trzeba złotych klocków? 150, no to nie, to tego jeszcze sobie nie zrobimy. Ale z tego co wiem właśnie... Tę misję, której ikonką jest ta sztanga, potrzeba na to ile, nawet nie wiem ile na to klocków potrzeba, ale wiem, że możemy tam wejść.
That show on Broadway last night was
Okej. Także co, wchodzimy, no nie? No, innego wyjścia nie mamy, więc zaczynamy zadanko dla Deadpoola.
I made this! Wolverine looking for more recruits. Like there's not enough characters in this game already. Ooh, good choice of colors there. Oh, oh, Jake doesn't seem to want to play ball. If you want to play him, then just, whatever. Ding, ding, round one.
O, już prawdziwy wyznawca, nawet nie wiem jakim cudem.
Hey, no. Well, well, Mr.
<laughs> Już 50...
Big Shot.
Jezu, jakim cudem, to ja naprawdę nie wiem.
Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
Dobra, więc teraz tak, ciśniemy sobie, słuchajcie.
I don't know who keeps leaving.
Tutaj coś widzę dla Wolverina już.
All I know is that I want
I teraz tak, najpierw tą misję sobie wykonamy, jak wiemy, na
Get a load of this guy.
I know what you're thinking.
trybie... No, tym...
Okay, bub, it's beating time.
<laughs> Jezu, na trybie niby tym fabularnym, tak? I dopiero potem na trybie swobodnej
You see anything, Wolverine?
Nothing yet.
gry.
Bunch of health nuts in this place.
Może już mamy prawie 700 tysięcy monet. To wszystko za pomocą tego genialnego mnożnika. Coż to będzie? Cóż to będzie? Jakaś armatka? Nawet nie wiem, słuchajcie. A z tego co mamy? No nawet nie wiem. No zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, tą armatkę sobie damy. I teraz tak, co musimy wycelować? Nic tutaj ciekawego w sumie nie widzę na razie. A to leje wodą. Co musimy tutaj polać? Oho, to ten zbiornik zapełnić. Tak, i teraz ty, Jean.
You should be able to move certain objects with your powers.
Podnieś go tu. <clears throat> <clears throat> Co on zrobił z tym, że się tak zapytam, to zeżar, czy co? To było dziwne. A tutaj co możemy zrobić? A tutaj Iron Man, ale tutaj Ironmana nie mamy, więc musimy na razie sobie obejść bez Ironmana. Poszukamy tutaj czegoś, może będzie coś ciekawego, a może nie. Tak jak mówiłem, właśnie najpierw sobie wykonam. No już mam milion monet, jak miło. Tak jak mówiłem, najpierw misję na trybie swobodny, najpierw na trybie tym fabularnym i dopiero później na... Jezu, odbiło mi się, przepraszam. Na trybie swobodnej gry. Widzę jakąś bieżnię. Bieżnia jest troszeczkę, że tak powiem, zepsuta. I coś z tym, jakoś to naprawimy? Chyba nie. No, tak tego nie naprawimy na pewno. Jean, możesz to podnieść tylko Magnito. Nie, tylko Magnito, no. Magneto albo Magnito, już nawet nie pamiętam. A z tym co trzeba zrobić? Trzymaj K, by wypełnić niektóre obiekty. No dobra. Okej. Dobra, coś jakoś to rozwaliliśmy. Ale teraz ty to ułóż. Czego nie ułożysz chyba jeszcze. Ja na tego jeszcze nie ułożę, słuchajcie. Co z tym zrobię? To się otworzyło chyba, nie? Mi się wydaje. Dobra, Wolverine, chodź ty, bo tutaj szybciej <clears throat> z tym wszystkim sobie poradzisz. <clears throat> A to co to będzie? Jakiś piecyk, tak? Tak, to jest piecyk. O, jak fajnie, dobra. Znowu ty tutaj, Jean, przyjdź. I daj mu to do zeżarcia. <laughs> Jezu. To gruba świnia. A niech żre. Niech żre. <laughs> Dobra, tu by się przydał pan fantastyczny, którego nie posiadamy. Trzeba się niestety na razie obejść bez niego. I poszukać, co jeszcze musimy dać. Jakieś... O, tutaj mamy kawałek tego tortu już. Czy tortu, czy co to będzie, nawet nie wiem. Drugi kawałek.
Leave it to me.
Aha, już to chyba możemy ułożyć, słuchajcie. No. No dobrze jest, gdzie to trzeba? Co jest? No położysz to na tym. A gówno. Chyba że to najpierw na tym, o. I to na tym, okej. I dajmy mu to teraz. I to będzie koniec misji? Nie, nie, jeszcze, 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 jeszcze.
I know what you're thinking.
No i gitara. I to będzie koniec misji? Chyba tak.
The winner and still champion by a knockout, you, the player. Yay, you. Good luck getting that guy out the door, though.
Maybe you could take the roof off and crane him onto a flatbed. Or maybe just drag him down the stairs. I don't know. I mean, look at this place. It's like the guy's a hoarder. I mean, look at his comic books and... <laughs>
Ten Deadpool jest zarąbisty, po prostu on jest taką komiczną postacią. Garda w górze. Okej, jakie postacie? Feniks, czy Phoenix, jakoś tak. Blob. No to tyle. Prawdziwy wyznawca. Także git.
Hey,
I 106, 107 złotych klocków. Kontynuujemy. Powracamy do Nowego Jorku, słuchajcie, i zaczniemy sobie jeszcze raz misyjkę. Zrobimy sobie jeszcze raz. Swobodna gra. I niech będzie Pan Fantastyczny. Nie, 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 nie. Pan Fantastyczny, jeszcze raz. Nie Kapitan Ameryka, Pan Fantastyczny. Tam później jeszcze sobie Ironmana dobierzemy. I znowu musimy obejrzeć filmik.
I made this! Wolverine looking for more recruits.
Ten Deadpool jest zarąbisty, naprawdę.
Like there's not enough characters in this game already.
Ja już chcę tak nim cholernie pograć.
Ooh, good choice of colors there. Oh, Jake doesn't seem to want to play ball. If you want to play him, then just, whatever.
Czyli tak, w misji będzie do odblokowania tak.
Ding, ding! Round one.
Stan Lee, postać, klocek Deadpoola. Znaczy Deadpoola, Deadpoola bardziej.
Hey, those.
Dobra, czyli tak, Magneto, chodź tu.
Well, well, Mr. Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
Pierwsze co zrobimy, to uratujemy jego właśnie. Stana Lee.
I don't know who keeps leaving them. All I know is I want him again?
Dasz mi kasę czy nie? Dasz mi kasę, ładnie.
He's in this game more than I am. I mean, really, is he going to be in every level?
Teraz drugie co zrobimy, to Panem Fantastycznym przedostaniemy się tam, gdzie musieliśmy, czyli...
Who does this guy even think he is?
Aha, albo nie, najpierw jeszcze... Chociaż nie, dobra, weźmy jeszcze jego. I Spidermana na chwilę.
My Spidey says something close by.
Aha, czyli to nam nic nie dało, słuchajcie, dobra. To bez sensu było. Dobra, kapitan, Boże, Pan Fantastyczny niech przejdzie. Dobra, mamy postać.
No, you got that, loser?
Dobra, jest postać Wolverina jakaś.
I'm the only merc with a mouth you should be unlocking.
Dobra, i teraz tak, weź na...
Unless you just gotta have them all.
No, Wolverine akurat, dobra.
100%, here we come. Woo!
Niech będzie Iron Patriot. Czy Patriot, cholera wie. Dobra, są monety, ja szukam jeszcze klocka Deadpoola. Teraz za cholerę nie mam pojęcia, gdzie on może... Tutaj coś niby jest, słuchajcie. Jakaś dziwna czerwona ścianka. Cholera, o właśnie to. To było tutaj dla pana Fantastycznego.
Hehe. I jest klocek Deadpoola. Także misję sobie wykonaliśmy pięknie.
Congratulations, dear gamer. You found the best prize.
Dziękuję bardzo. Powrót do Nowego Jorku. Zapisz i wyjdź. Wolverine maska. Dobra, 115 milionów już mamy, wow. <clears throat>
Excelsior.
Klocek Deadpoola i Stan Lee w opałach.
Thanks for getting me out of that jam, true believers.
108 i tyle. Kontynuujemy, znaczy powracamy do Nowego Jorku. Pomijamy to sobie, rzecz jasna. I od razu lecimy, słuchajcie, do sklepu zobaczyć, co to będzie za czerwony klocek. Ten Black Bolt podobno jest fajny, tak mi pisaliście. Znaczy, z tego co ja wiem, to chyba jest naprawdę fajny. Czekajcie, co on ma? K, przytrzymajmy i... O kurde. A L? Ma jakieś strzały. Jakieś takie głosu bardziej. I nawet latać potrafi. To całkiem fajna ta postać, powiem wam. Dobra, L. Monety, monety to nie. Przebrania mamy. Wykrywacz mini O, właśnie, dziękuję bardzo. Tak, na tym mi najbardziej zależało, chyba na wykrywaczu mini zestawów. No co tu jeszcze mamy? Mini postacie, zbieranie holograficznych, szybkie budowanie i wykrywacz żetonów postaci. O, to też by się jeszcze przydało. No, ale powiem wam, że naprawdę zależało mi na tym właśnie wykrywaczu mini zestawów. Jeszcze Wolverine maska. No i także tyle. Bo już tutaj nic nie mamy. O nie, jest Phoenix, dobra. Jeszcze ją sobie możemy odbloczyć. I to będzie na tyle. Jezu, ten Black... On się nazywa Black Bolt, tak? Black Bolt, no. On jest świetny, powiem wam. Naprawdę nim się fajnie gra. No ale... Dobra, już weźmy to, naciśnijmy. I się jeszcze gdzieś przelecimy po jakieś... Albo po złote klocki, albo po jakiejś postaci. Mam teraz ciężki wybór właśnie. Weźmy na mapkę. W sumie spróbowałbym tym Black Boltem swoich sił w tym właśnie tutaj wyścigu. Ale to za chwilkę. Najpierw wykonajmy sobie misje, które tutaj nam dadzą. Za złote klocki, rzecz jasna.
A bunch of us agents thought it'd be a good idea to play hide and seek. Try to lighten the mood, you know?
A jednak nie.
That was about 3 hours ago when one of the guys is a little too good at hiding. Kind of have work to do, so Can you help us find him?
O, żeż ty w mordę jeża. Zaś tego idiotę? Serio? Tylko ja nie mam za cholerę pojęcia, gdzie on kurde będzie. On niby jest gdzieś tutaj pokazany, ale gdzie on do cholery jasnej może ludziska być? To jest naprawdę dla mnie nie do ogarnięcia, gdzie ten idiota się mógł schować. Po prostu powiem wam, że ja tutaj przejrzałem całą tą mapkę, znaczy całą tą mapkę, cały ten fragment tutaj i ja powiem wam, że go nigdzie nie widzę. Tak typowo, ja go nigdzie po prostu nie widzę. Bo tutaj dostawało się złotego klocka, jak się zniszczyło te statki na pewno, tyle wiem. No ale raczej nic mi to nie da, słuchajcie, ja go muszę gdzieś tutaj poszukać jeszcze. A tutaj, cóż to będzie? Coś dla Spidermana widzę.
Spider sense again. What is it?
Pajęcze zmysły K. I mamy tego frajera wreszcie, Boże święty. Ile z tym idiotą było zachodu. Jezu, gdzie on się schował w ogóle? Czy to widzieliście? Ale dobrze, mamy tego debila wreszcie. Boże, jak ja się tą misją po prostu ludziska waliłem. A to wystarczyło tylko Spidermanem użyć pajęczych zmysłów i mieliśmy tego durnia. Ale dobrze, dobrze, na szczęście już tego debila mamy. Także niech on tu podejdzie tylko. Chodź tu, idioto, chodź. No, okej.
Cloaking device, huh? Not very sporting, Bill. Your prize is Dusting Fury's eye patch collection. You, on the other hand, can have this.
<laughs> I będziemy mieli 109 złotego klocka już, okej. Dobra, polejmy tą wodą tutaj szybciutko, żeby tą misję sobie tu ładnie zrobić. Tak wiecie, tak dla tych klocków tylko. Bo dzięki temu zbiorę sobie troszeczkę więcej monet. Okej, także teraz tak. Weźmy tego Black Bolta, bo nim się świetnie gra, powiem wam. Gdzie on teraz był? Black Bolt, Black Bolt. Zgubiłem. O, jest murzyn. Dobra, ciśniemy więc robić sobie następne zadanka. I teraz tak, tutaj jest kolejny złoty klocek, którego pewnie zdobędziemy sobie, jeżeli to rozwalimy, tak czy nie? Jestem aż ciekaw, czy to o to tutaj chodzi. Albo po prostu o to, żeby... Albo nie, o to też pewnie będzie chodziło, ale najpierw zróbmy tutaj zadanko.
No time for racing today. AIM soldiers are attacking the helicarrier.
Dziś nie mam <clears throat> czasu na wyścigi, żołnierze.
We need to keep them from getting inside.
Żołnierze AIM atakują helicarrier. Nie możemy im pozwolić dostać się do środka.
Help us sweep the deck clean of
Pomóż nam sprzątnąć. Okej. Okej, tutaj są... Cholera. Dobra, już po tobie. Hehehe. Czekajcie, ja wam tutaj pokażę, cholera. Już nie żyjecie. Dobra, czekajcie, tylko sobie wyceluję w nich. O kurde, on jest świetny. Jeszcze raz. Jezu, ile ich tu się nazbierało teraz. A tak krzykiem.
Dobra, zabijmy ich, zabijmy ich. Jezu, ile ich tu sporo jest tutaj, powiem wam. Ale przydałaby się inna postać w sumie, wiecie co? Bo to nie jest postać jednak. Niech będzie Iron Patriot. O, on ma ten swój... O Jezus, to było świetne combo, powiem wam. To też było całkiem, całkiem fajne. Chociaż je już mogliśmy chyba zaobserwować kiedyś. Czy jeszcze ktoś tu będzie? To wszyscy. Czy jestem ciekaw. Przy okazji zbierzmy monetki. No to wszyscy? Nie, tu jeszcze jest koleś. I czy to wszyscy? Tak.
I guess you aim to please with those skills, huh? <laughs> Sorry. I've got a few repairs to make, but come back later and I'll have another race ready.
Czemu 3 litery? Mamy schemat mini helikari. O kurde! Dobra, bierzemy K. I przy okazji już sobie odblokujemy ten pojazd tutaj. Odblokujmy i za chwilę go zobaczymy. Tylko tu widzę już postać do odblokowania. Tylko gdzie ona zaś będzie? O, tutaj jest. O, to świetnie. Ona nam da chyba ostatnie już zadanko.
Time for the final round of the Shield Helicarrier Grand Prix.
Czas na ostatni etap Grand Prix Helicarrier Shield.
This course is a little tricky, but just drive like you're getting chased by an angry Hulk and you'll be fine.
Ta trasa jest trochę trudniejsza, ale po prostu bądź jakby cię wściekły Hulk ścigał, dasz radę. No spoko. Znowu w go-kartach. Także szykujemy się do wyścigu. I ciśniemy, słuchajcie. Kurde, bele, ona szybka jest. Jezu, ale ta trasa jest, powiem wam... <gasps> Jezu, Jezu, Jezu! Prawie bym po prostu wypadł, ludzie, teraz. Chociaż nie wiem, czy tu się da w ogóle wypaść. Mam nadzieję, że się nie da wypaść. Ale powiem, że ta trasa jest naprawdę niezbyt przyjemna, bo tutaj widzimy tylko tak naprawdę od czasu do czasu ona tak mocniej zaświeci na niebiesko, ale z drugiej strony ona jest naprawdę, słuchajcie...
Well done.
Oj, dobra, wygraliśmy wyścig.
Normally we'd be taking you to the Cup, but our budget only stretched as far as this.
<laughs> I to wszystko, czy...
Enjoy!
Tak, to wszystko. I jeszcze został nam jeden złoty klocek na shield. I to będzie ostatnie zadanko na shield. I pewnie chodzi o to po prostu, żeby zniszczyć te statki tutaj. Także może je sobie zniszczę to teraz nagrywając. Żeby wam pokazać, bo tam z tyłu też się właśnie dało zdobyć złotego klocka, jak się tak rozwaliło te statki. Tam za nami. Tylko nie wiem, ile tutaj trzeba tego zniszczyć zaś. Nie, jeszcze jest jedno zadanko na shield chyba, wiecie? Tam gdzieś na końcu. No to za chwilkę je sobie zrobimy.
Jeszcze czy już? Jeszcze. Cholera, to czasami naprawdę za wygraną nie daje. Jeszcze. Jeszcze. I jest 110 złoty klocek, także git. I jeszcze mam jedno zadanko na shield. No właśnie u tego typka. Ale, o, srebrnego surfera. To git.
Greetings. Now that my board has been rebuilt and, more importantly, the world is no longer facing impending doom, perhaps you would indulge me in a little race.
Ścigać się z samym złotym, srebrnym, <laughs> złotym serwerem, Boże. O cholera jasna, powiem wam, to będzie ciężkie. Cholera, ja nienawidzę podniebnych wyścigów. Ale jest na razie dobrze. Dobra, następny jest tutaj. To będzie taki wyścig dookoła tej bazy. O, i brawo, mamy metę już. <gasps> Dobra, Jezu, prawie bym jeszcze wyleciał spoza trasy.
Impressive. I suppose it's fitting that I've taken the silver medal in this race.
<clears throat> Jak on się dziwnie wygiął.
I congratulate you.
Ej, co się z nim stało? Dobra, nieważne, 111 złoty klocek. I wszystko chyba w shield. Chociaż nie, jeszcze chyba nie wszystko. Obczajmy. Nie, jeszcze mam jeden ten wyścig tylko nam został tutaj do cholery jasnej, którego nie potrafię przejść. Ile mam jeszcze czasu? Nie, no mam jeszcze chwilę, dobra, więc ja spróbuję sobie... Chyba spróbuję zrobić ten wyścig, aczkolwiek najpierw jeszcze chcę zobaczyć ten nowo odkryto pojazd latający. Pojazdy. Mini helicar. O, w mordę. Znaczy, mini jest, ale po co? Jak to naprawdę... Ej, jeszcze stracił jedno serce. Jak tym się lata? Tak sobie, tak dosyć ciężkawo się lata, bo to tak opada, nie skręca w ogóle tak naprawdę. Takie sobie, ale może być, jako design może być. Zobaczmy jeszcze, jakie mamy te pojazdy, bo może czymś uda nam się zrobić ten wyścig. Może helikopterem jakimś. Niech będzie policyjny. Aż jestem ciekaw. Nie no, ładnie się prezentuje, powiem wam. No, całkiem, całkiem. Dobra, wejdźmy do niego. I teraz tak, jak się nim będzie latać? Powiem wam, że tak sobie, ale nie jestem pewien, czy mi się uda zrobić nim wyścig. Szybki jest dosyć, powiem wam. Jak się już tak rozpędzi, to jest bardzo szybki.
W sumie to nie wiem, czy to był dobry pomysł, że wziąłem sobie <clears throat> właśnie helikopter do wyścigu, bo coś czarno to widzę. No. Weźmy sobie może ten odrzutowiec po prostu. Bo jednak ten helikopter nie ma żadnego przyspieszenia. Co jest dosyć uciążliwe. Odrzutowiec Duma chyba w sumie byłby tutaj słaby, powiem wam. <clears throat> Tak szczerze. A bardzo bym chciał mieć już ten wyścig z głowy, bo to jest ostatnia misja na Shield, która mi została. <clears throat> Znaczy się... Ona nie jest tak centralnie <clears throat> na Shield, tylko ona jest jednak... Tego patrzyliśmy już na to? Patrzyliśmy, dobra. A, bo to jest to, dobra, to też to znane. Bo jednak, słuchajcie, ta misja jest tak obok Shield, tak? Ale to jest jednak wyścig i on chyba podchodzi pod Shield. Dobra, udało mi się to zaliczyć jakimś cudem. Nie pytajcie nawet jakim, bo nawet nie wiem, jak mi się to udało tutaj zaliczyć. A, dobra, skupienie. A teraz na dół. Mamy pół minuty prawie. I na górę i teraz pędzimy. No, cholera jasna. Dobra, jest dobrze na razie. Tak sobie. O cholera, jeszcze pociąg. Tramwaj, Boże. Cholera jasna. 100% skupienia. No, że piznął się teraz. O, i jest meta, dobra. Jezu, w końcu będziemy ten... Jest ten wyścig z głowy. Jezu, nie wiecie nawet, jak ja się z tego powodu cieszę. Boże święte, ile w tym wyścigu było problemów. Kilka razy go próbowałem, słuchajcie, przejść. Z tego co pamiętam, jak nagrywałem właśnie. Przy okazji nagroda, tutaj jest sporo monet. Dobra, jeszcze w sumie... Co, zdążę coś zrobić w ogóle, czy już chyba nie za bardzo? Chyba już właśnie nie za bardzo. Nie wiem w sumie, czy już lecieć na shield, czy jeszcze po coś. Nie no, w sumie, żebym chyba poleciał na shield, tak? Bo jeszcze ten odcinek troszeczkę trwa. Chociaż w sumie... Jezu. Trochę wysoko <laughs> wleciałem, powiem wam. Ale tu coś mamy ciekawego, zobaczmy. O, tutaj się Venom przyda, dobra.
<gasps> Wow! Dniowy helikopter. No to powiem wam, zdobyliśmy kolejny helikopter. Przez przypadek zupełnie. No ale ładnie, ładnie powiem wam. Taki w sumie, nie no, ten odcinek, powiem wam, wyszedł mi dosyć dobrze, bo zdobyłem w końcu zdobyłem tego złotego klocka na tym podniebnym wyścigu przy Shield. No i na zakończenie jeszcze misja do Deadpoola i na zakończenie jeszcze odblokowałem sobie nowy helikopter, który jeszcze sobie tylko szybko obczajmy, znaczy kupimy i zakończę ten odcinek. Dobra, więc lecimy szybciutko, ale powiem wam, że udało mi się ten wyścig zrobić tylko dlatego, że się skupiłem. Pojazdy i dniowy helikopter, także gitara i chyba mogę już zakończyć tutaj odcinek, ludziska. Także jeszcze tylko się zbliżmy tutaj i ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia, na razie.